Jest to dla nas przede wszystkim ogromny zaszczyt, że możemy gościć tak wspaniałą drużynę. Z drugiej strony bardzo cieszymy się na tą współpracę. Cieszymy się, że możemy Was gościć i mimo koronawirusa stworzyć bezpieczne warunki. Mamy nadzieję, że regeneracja kompletna, która jest naszym hasłem przewodnim, również będzie dla Was niesamowitym przeżyciem. Dokładamy wszelkich starań. Oczywiście zanim drużyna do nas przyjechała, mieliśmy kilka spotkań tutaj z osobami decyzyjnymi, aby zapewnić Wam jak najbardziej bezpieczne warunki. Chodziło głównie też o to, aby zespół mógł się zintegrować, bo jest to jeden z pierwszych Waszych przyjazdów po dłuższej przerwie, przygotowanie do sezonu, ale główny cel to też integracja i mam nadzieję, że ten nasz leśny teren pozwala na to, aby można było na świeżym powietrzu taką integrację właśnie sobie zorganizować. Jeśli chodzi o nasz obiekt, to myślę, że świetnie wpisujemy się w oczekiwania sportowców, poczynając od dostępności basenu, dużej sali do ćwiczeń, odnowa biologiczna, spa, rehabilitacja, jak również właśnie dostęp do ścieżek biegowych, rowerowych i świeże powietrze, leśny teren, to myślę, że to są te głównie warunki, które będą doceniane przez sportowców i które pozwolą Wam dobrze przygotować się do nowego sezonu. Serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że będą dobre opinie po Waszym pobycie i że będziemy mogli tą współpracę rozszerzać i mam nadzieję, że sportowcy będą do nas częściej przybywać.